Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę odsypialiśmy, wstaliśmy dopiero o 9 rano. Z wesele, wesele, niby wróciliśmy w miarę wcześniej, ale czuliśmy się na tyle zmęczeni, że dzisiaj troszkę pospaliśmy. No i teraz jedziemy z Tharong coś zjeść. Rano udało nam się sprzedać kilka rzeczy. No, sprzedaż w naszym sklepie wygląda specyficznie. Nie widujemy naszych klientów zupełnie. Zamówienia online, wysyłka przez firmę dostarczającą towar, także specyficznie. Tak naprawdę ten sklep <laughs> przestaje być nam potrzebny, bo nikt go nie odwiedza, a wszystko idzie wysyłką. No niemniej, śmigamy teraz w okolice dobrze nam znanego, ale i wam na pewno Russian Market, gdzie zjemy sobie późne, ale śniadanie. Do greckiej restauracji Elia, którą wam pokażę i którą wam polecam szczerze, jak będziecie w Phnom Penh, a mam nadzieję, że coraz więcej z was będzie przyjeżdżało i uwaga, niedługo będę miał wam coś do ogłoszenia dla tych wszystkich, którzy przyjeżdżają do Kambodży. Przygotowujemy coś, projekt z Miszą. Mówię o tym za wcześnie, bo nawet Misza jeszcze o tym nie wie. Ale coś mega dla wszystkich, którzy przylecą do Kambodży. Ale o tym może jutro, może pojutrze, na pewno w najbliższych dniach powiem więcej. A teraz zapraszam na dzisiejszy odcinek. Miłego Dotarliśmy. Pokaż, który mamy numer stoliczka, Dżunku. 13. Szczęśliwa liczba. To jest właśnie Elia, jedna z najlepszych greckich restauracji w Kambodży. Nie wiem, czy najlepsza, nie, jakby nie mam na tyle w tej chwili informacji, żeby, czyli nie porównywałem z wieloma greckimi restauracjami, porównywałem z jedną, która jest tutaj w Phnom Penh, tak zwaną restauracją Suflaki. I porównując Suflaki do tej restauracji, no zdecydowanie ta wygrywa. Raz, że wyglądem jest po prostu bardzo w greckim stylu. Tutaj mamy Elia, Greek Kitchen. A po drugie jedzenie rzeczywiście jest smaczne. Zresztą szybko pokażę wam, jak wygląda menu tutaj. No, tradycyjne rzeczy jak tzatziki, hummus oczywiście. Beetroot dip nawet mają. Różne sałatki. Oliwek nie brakuje. To są dolmades, czyli te wszystkie zawijane w liście winogron rzeczy.
Jest w czym wybierać. I zestawy. I jeszcze grecka sałatka, no jak żeby inaczej. Cukinie sałatka. Jest sałatka z arbuzem. No i tam już są napoje. Jak będziecie w Phnom Penh. Jedna z sentencji, których tutaj nie brakuje na ścianach. A ona prowadzi nas, a no właśnie, do łazienki, do toalety. Pokażę wam, jak to wygląda w greckiej restauracji. Mamy dwie kabiny. Toaleta jak to toaleta, nic nadzwyczajnego. Plus lustro, łazienka, wszystko bardzo ładne i bardzo przyjemne. A jednak jeden dogłębszy rzut jeszcze w łazience. Mamy wiatraczek, który chodzi cały czas, nas schładza. Super lampy, takie imitujące te lampy na naftę, naftowe. Niby nic, a jednak. No i co tam robisz, Glutku? Schodź tu na dół. Mama już czeka. Do mamusi, raz, dwa. Szybciutko. Przy okazji pobytu, jak to w greckiej restauracji, gdzie wszyscy są otwarci i przyjaźni, poznałem również panią, która jest tutaj współwłaścicielką, menadżerką jednocześnie. No i co jest niesamowite, pani, choć zarządza grecką restauracją, to jest z Finlandii. Jest naszą ziomalką z Europy, co zresztą widać po urodzie. A miejsce prowadzone jest z prawdziwym greckim sercem, gorącym, śródziemnomorskim. Naprawdę polecam wam to miejsce. Posiedzenie lunchowe. Tharong pije jakiś smoothie z mango. Mamy grecką sałatkę, no bo jak żeby inaczej w greckiej restauracji. Tutaj mamy dipy, 6 różnych dipów, przepyszne. No tzatziki, moi faworyci jak zawsze. Tutaj mamy to mięso mielone, takie zawijane w liście winogron marynowane. Oczywiście kalimati, oliwki, no i Tharong jadąca suflaki. No i zachwycona tymi smakami. Nie spodziewałem się. Ach, no i mamy jeszcze oczywiście jedno danie. Musakę. <laughs> Musakę oczywiście. I to wszystko na takim niezobowiązującym śniadaniu lunchu. Ale to śniadanie lunch, które się tu odbywa, może mieć epokowe znaczenie. Nie mogę o tym mówić na razie, ale być może kiedyś wyjdzie to jeszcze. Junku usiadła na zewnątrz, no i żadną siłą <laughs> nie mogę jej zabrać. Udaje, że łowi ryby. A w sumie to nie wiem, co robi. A tam nie wiem, czy widać, strasznie dużo ważek. Jakaś chmara taka się zebrała. Chyba mają co tam jeść. Junku, chodź do środka. Słonko, chodź, wracamy.
Wybraliśmy się do miejsca nowego, no, w którym zjemy kolację. Moja żona pojechała na spotkanie z rodziną, ponieważ ja musiałem jeszcze wysłać zamówienia, więc musiałem zostać w naszym shophouse'ie. Ale po wysłaniu zamówień już z wszystkimi...
Wjeżdżam na kanał. Wpadajcie na kanał Raport z Państwa Środka. Jedyny prawilny i kanał o Kambodży. Pozdrawiam, cześć.
No właśnie. Także <laughs> zapraszam was. Przenieśliśmy się do nowego miejsca. Miejsce znane z dobrego khmerskiego jedzenia. No właśnie. Jesteśmy tutaj. <laughs> Deszcz pada straszny na zewnątrz. Przyjechaliśmy tutaj jeszcze na ostatnie spotkanie. Mamy do obgadania kilka spraw. I tu już będziemy kończyli chyba dzisiejszy dzień, ale na odcinek to jeszcze za mało materiału, także zapewne widzimy się jutro, co nie zmienia faktu, że to miejsce pozostaje dzisiaj jednym z ostatnich naszych miejsc w odcinku. Mamy już kolejny dzień. Wczoraj trochę spędziliśmy czasu w restauracji. Załatwiałem sprawy między innymi z Marcinem. Dzisiaj już <laughs> wracamy do naszego trybu normalnego. Teraz jestem na spacerze powiązanym z zakupami. A właśnie. I przechadzam się po dzielnicy. Piękna pogoda. Nie jest zbyt gorąco. W sam raz na odrobinę zdrowia w marszu. A tak wygląda działka, jeszcze niedawno płaska. W tej chwili, jak widzicie i zapewne słyszycie, tutaj też idzie w górę. Ostatnio nie przyjeżdżali do sąsiadów obok, to teraz dwa budynki dalej. Tutaj poszedł już w górę, nie wiem, czy jeszcze będzie szedł wyżej, czy nie. A tam dopiero się zaczyna budowa.
Także niekończący się plac budowy po prostu. Przed chwilą jeszcze piękne słońce. Zaraz nagle z niczego ulewa. I teraz znowu przestało już prawie padać. Jeszcze troszkę kropi. Ale ochłodziło się. No i aura się zmienia cały czas, bardzo dynamicznie. Dość ciekawe, dość ciekawe. W końcu zabrałem się za te pory. Ale zrobiłem sałatkę taką, jakiej jeszcze do tej pory nie robiłem. Bardziej wymuszone to było tym, że zrobiłem po prostu z tego, co było w lodówce. Oprócz tego, że poszły pory, to poszło jeszcze troszeczkę grzybów marynowanych. No i marchewka, której nigdy nie daję. Zazwyczaj daję kukurydzę, ale kukurydzy nie było. Także jest taka sałatka z porów, marchewki, jajka i grzybów marynowanych. I to łączenie. Rewelka. Z majonezem, solą, pieprzem, prościusieńkie. Pyszna sałatka. Tharong była przed chwilą w sklepie.
The this of the
Będzie robiła teraz zupę z kurczaka. Są piersi z kurczaka. To są algi chyba. Yeah, baby, how you call it?
Sarai.
<laughs> To lepiej nie mów tego. No w każdym razie, tu są takie płaty. Zdaje się właśnie, że takich morskich alg, czy jakichś wodorostów innych. I takie oto, tylko tutaj Tharong odrywa, szuka tych świeższych części. To już takie lekko przejrzałe. Takie zioło, to coś na kształt troszeczkę jak kapusta, czy tam pekińska, może sałata pak choi, no w każdym razie takie.
This is it's called the hangover soup.
<laughs> Tharong mówi, że ta zupa nazywa się hangover soup, czyli zupą na kaca.
After wedding.
Nie wiem, dlaczego akurat to powiedziałaś. Why you said that?
Because after wedding I don't feel good. I drink a lot in the wedding, so.
Rozumiem. No dobra, patrzymy dalej, jak będzie się... Już część składników jest w zupie, a te składniki to po prostu pierś z kurczaka, pieprz, dość grubo zmielony. Tam Tharong jeszcze coś tłucze z tyłu, a czosnek rozbija i zaraz tutaj będzie dodawała. Właśnie poszedł czosnek jeszcze. To są właśnie te, nie wiem co do końca.
This is you. They use similar to this one, but it's make flat for the kimbap.
Aha, czyli jakby sushi.
Yeah.
To jest takie dość puszyste, jak nie wiem, czy to widać.
Dość, no to już położy się po prostu składa z wielu warstw. Tharong to tnie teraz na kawałki i to też ląduje w zupie.
<laughs> Oh, it will be just tick tick, baby.
All of it go to the soup?
Don't worry.
Ah, okay.
It just shrink.
So this and that going to the soup now.
Yeah.
Okay.
And chicken. Not easy one.
Chicken already.
Yeah, I know, but it's easy soup. It's like you don't use much ingredient as well. It's healthy soup.
Prosta zupa, jak to Tharong mówi. Prosta, ale zdrowa.
Yeah, it's healthy soup. It's good.
Tharong już przekłada tą sałatę, kapustę, nie wiem jak to nazwać. Te zioła, które można zastąpić absolutnie każdym zielonym ziołem w Polsce również.
Chicken soup, chicken soup, chicken soup.
Na przykład pak choi albo szpinakiem. I teraz te wodorosty, czy inne morskie cuda.
I take want to eat some I think.
I kotek.
And spring onion, the rest.
I na sam koniec jeszcze szczypiorek, Tharong mówi, że się dodaje. I to wszystko. Tą zupę robi się dosłownie kilka minut. Poszedł szczypiorek. How long you're making this soup?
It's already done, baby.
To it like 5 minutes.
Yeah, yeah.
Nawet nie wiem, czy 5 minut. No i zupa gotowa, dobra. No to zobaczymy, jak wygląda na talerzu i jak smakuje.
Already done.
Tak wygląda zupa z wodorostów. Tutaj kawałki piersi kurczaka. Tharong mówi, że będzie tego niewiele. No, powiedziałbym, że jest raczej bardzo dużo. Spróbujmy. Taki cienki rosołek, ale bardzo warzywny. Chyba te wodorosty właśnie dają taki mocny, intensywny smak. Specyficzny, ale bardzo dobry. Super zupa. No nie wiem, dlaczego Tharong mówi, że to jest na kaca, ale faktycznie jak na tak szybko zrobioną zupę jest przepyszna. Znowu zaczyna padać. <clears throat> No, zanosi się na to, że chyba całą noc tak będzie nam padało. To nic. To jest doskonały moment do tego, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na jutro.